Nachos ogarnąć.
Siema, z tej strony Detektyw Nachos, a dzisiaj sobie gramy dalej, już chyba czwarty lub piąty odcinek z niemontowanej serii z Zielonego Fidżi na Modern Day.
Detektyw Paczos.
Nachos, mogę ci zrobić miniaturkę do każdego filmiku.
O tak, byku, dawaj.
Takiego chamskiego submarina na czerwonym tle walne. I takie, jak to się robi?
Dawaj.
Taki myślący nachos.
<laughs>
O, to jest dobry pomysł.
To będzie świetne.
I tytuł będzie nauczyłem się budować submariny w Hoju.
Ciekawostka, parafia z Łódzkiej jest na żywo od, uwaga, 80 minut?
Co? Parafia Złockie?
Tak, bo myślałem, że od czwartku są aktywni. O.
Ej.
Ja
Dziwaczna parafia.
Czekajcie, czekajcie, ej, czekajcie, weźcie mi wytłumaczcie jedną rzecz, byki.
mam zasubskrybowaną.
Jestem
No.
Tak.
islamistyczny, dlatego nie mogę się z innymi tradować, bo nie chcą się ze mną tradować, tak?
Brawo.
Ale czekajcie, a dlaczego nie mogę się tradować z
Z islamskimi państwami możesz się potradować.
Nie, Islamic Republic of Iran nie mogę.
Tymi, co mają islam.
Istnieje opcja, że A.
Bo cię po prostu nie lubią. Polepsz sobie z nimi relacje, może będą chcieli.
Cię nie lubią, B.
Czemu mnie lubią?
Mają wyłączony eksport, C. Nie masz fabryk, D.
D.
Jesteś głupi.
Fabryki mam.
Właśnie chciałem to powiedzieć, Kazik. Kazik Szmula, miałem mu właśnie mówić.
<laughs>
Zabrałeś mi, Kazik, moje ciśnięcie na czos.
Ej, czemu mnie oni tak nie lubią? Boże.
Nikt cię nie lubi.
Ej, islamiści mnie
Ten...
Znaczy co?
nie lubią, bo jestem terroryzm manace.
Albo patrz, to jesteś terrorystyczny, bo wziąłeś sobie dżihad, a oni nie mają dżihadu.
O Jezu, no to tak kto ma dżihad? Tylko ja?
Na pewno nie twój stary. Chociaż kto wie. Myślę, że niewiele osób ma dżihad. Ja bym po prostu zaczął podbijać Afrykę. Afryka ma bardzo dużo resursów.
Dobra, to się podbiję, tylko
Tak Quang zawsze robi.
Den Kaiser.
najpierw tych obok mnie podbiję. Czemu ja to produkuję, a nie... Ej. Naval Dockyard czy Naval Base robić?
Ja bym zrobił Naval Base, to ci pozwoli budować więcej statków.
O, no to walę se.
Nie no, żartowałem, na to z Naval Dockyard robią statki.
No a co to są Naval Base'y?
Naval Base to ci po prostu daje coś takiego, że stamtąd możesz po prostu startować statki i tam dokują.
Port. To jest port.
Naval Base to jest port.
Port.
No to, ja, to Jezu,
Port.
A Naval Dockyard to jest dock do budowania statków.
no...
Nie, a to się nie bierze tą antypelotką?
Tak, antypolotką się buduje statki, Kazik.
Ej!
<laughs>
Skąd wiedziałeś?
Trole głupie. Nie próbuję strollować.
Co? Co? Gdzie? Gdzie? Będę strzelał.
Trolle?
Trolle.
Jak ten taki na granicy Redanii, co rysował te godło Redanii z Geraltem.
Co? No.
Płaczący troll.
Jezus Maria.
Potrzebuję dobrej muzyki, którą...
O, dobra, mogę już im wojnę ten brać. A! Kingdom of Tonga! Drżyjcie przede mną.
A.
Macie 0 dywizji, 0 czegokolwiek. Może was podbiję.
I jak sobie otworzę okno i będzie mi zimno, to będę drżał.
O, hentai Sito.
Ale bynajmniej z powodu do tego, jaki to jest potężny, chociaż to też taki sążny nachos.
Dobra.
Nie jedne Trinidad i Tobago by się zmieniło na komunizm, byleby mieć kogoś takiego jako przywódcę.
Trinidad i Tobago.
<laughs> Dobra. W 2001 robię multicore processors. Kurczę.
Multi.
Nie, w
Ej, a dawaj.
Siemanko czołgiści.
2002 będzie. <laughs> Nie, siemanko.
Bohater dzisiejszej potyczki.
Siemanko czołgiści i czołgistki przecież się wita.
No teraz już tak, a
Witajcie w mojej kuchni.
kiedyś było siemanko czołgiści.
Tak, z tej strony multi.
Teraz już nie ma takich.
W dzisiejszej bitewce zobaczymy bohatera, który robi niesamowity wyciąg na szwedzkiej dyszce Kranwagn
Wyciąg 10 na 1 na szwedzkim maszynce Ester V.01 XD.
S1.twój stary pijany.exe.
Exe przestał działać.
Ten na początku bitwy bohater jedzie na górkę.
W początku bitwy bohater dostaje magazyn!
<laughs> Następuje krótkie omówienie czołgu. Otóż jest to dycha, która na swoich tirach ma najszybsze przeładowanie pomiędzy...
Ma kosmiczną penetrację i największą celność na swoich tierach.
Nie, cicho. Ma jednopociskowy magazyn i najkrótszy czas przeładowania pomiędzy pociskami w magazynie.
<laughs> To jest najkrótszy jak na magazynek czas przeładowania. Nie ma takiego drugiego takiego czołgu.
Poza tym, jak spojrzycie od tyłu, to jest taka bardzo cienka belka na górze wieży, która ma aż 400 pancerza.
Ten pancerz robi robotę, naprawdę. Jeżeli dobrze skopujecie tę belkę, to ma nawet 500 pancerza dobrze skopowana.
No a... Właśnie.
Nie mam pytań.
O, teraz bohater wyjeżdża. Ja bym pojechał tutaj inaczej, ale bohater na pewniaka wyjeżdża.
To strzał od lodówki się odbija 1050 damage'a, jak to on porobił?
I lodówka się odbija, bohater ładuje taktycznego haeczka i w lodówkę Xona za 1500 damage'a one-shotuje lodówkę.
Co za... O, z podpaleniem, wysadzeniem w ogóle tłumy szaleją.
Z podpaleniem magazyn.
Magazyn!
Typowy filmik Multiego.
Okazało się, że jestem trochę głupi.
To wiemy, co zwaliłeś.
Okazuje się, że jest trochę głupi.
A, tak okazało.
Czy zacząć...
Pancernik to kurwa.
Dobra!
Ja właśnie miałem się pytać, czy zacząć drzeć mordę o pancerniku.
Zwierzackie Hadesy.
A, wypowiedziałem im wojnę.
Brawo, dostaniesz ciasteczko.
Ale zaraz, jeszcze trzeba poczekać, aż mi się wyprodukuje ten...
Brawo. To zrób wylew.
Dopiero w sierpniu...
A, robię wylew.
Jest marzec, a mi się dopiero w sierpniu wyprodukuje ten submarine, to trzeba jeszcze troszeczkę poczekać.
Co pędzimy razem z wiatrem, my cyganie.
Brawo. Jan Submarine trzeci.
Zatapiał małe HMS-y chudy.
A jakbyście wy mnie sfrankowali, nie trzeba to, tak naprawdę submarine, tylko jakieś inne, to mi wesoło się.
Ale Submariny są właśnie najtańsze w produkcji.
Musisz modern tanki zwodować.
Tak. Zrób amfibius pojazdy, one same mogą przejeżdżać przez wodę.
<laughs>
Plus jeden.
Przez ocean. Amfibią przez ocean, byku, nie jeździłeś nigdy?
Nie słyszałeś nigdy o tym filmie Amfibią przez ocean?
Myślisz... A myślisz, że jak oni zrobili inwazję w Normandii? Myślisz, że oni tam jakichś konwojów desantowych używali? Oni po prostu pojechali czołgami po dnie morskim i się wynurzyli.
Co? Może dlatego była śmiertelność 90%, ale... Nie, to w czterech pancernych był taki motyw, że jechali tunelem metra i sobie zaklajstrowali small czołg, bo musieli przez wodę przejechać.
Taki.
Ta.
Na jakieś na niemieckie pozycje.
W ogóle nazwijmy moich tych marinesów jakoś tak, nie wiem. Jak nazwać, byki?
JN śmiecia na przykład.
JN.
+1.
Co? Nie, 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 nie. <laughs> Aż wpisałem JN. Nie, zaraz, nie JN, nie, to tylko. O, to będę bardzo oryginalny.
Nazwij ich Szabadaba Ore Ore Szabadabada.
A nie, a kogo wąchała?
O, to jest dobra nazwa dla dywizji. A kogo wąchała?
<laughs> Wąchała. No i git.
To jest nazwa dywizji. Dywizja kogo wąchała robią breakthrough.
Żeby powąchać przeciwnika pod ogonem.
+1.
<laughs>
Dobra, mam dwie ten, dockyardsy, ale mi się to szybko produkuje.
Psycha siada.
+1. Już z samego słuchania, jak na to gra w Modern Day, już psycha siada.
I jeszcze lecą my cyganie.
Ore, ore, szabadaba.
Ore, ore, szabada, bada, more. Ore, ore, szabada, bada.
Ore, ore, szabadaba.
Szariaty, o szariaty, hajda, trojka, na ja.
A potem chciałbym być tatuażem.
Chciałbym być patuarzem.
Tatuażem? Chciałbym mieć marynarza.
A, to jest zabawne, bo u nas na obozie jakiś typeczek miał markery i tak się bawił w sumie, że hehe, studio tatuażu i sobie tabliczkę zrobił studio tatuażu, tylko że to było tak łomne, że to wyglądało, jakby to było studio patuażu.
<laughs> Oczywiście bardzo dobry typeczek.
<laughs> To jest zabawne.
Bardzo zabawny Kazik.
Mhm.
Normalnie, tylko zabawniejszy od tego jest ten naukowiec.
Który? Ten, co morduje parę milionów Żydów w obozach?
Ten, który cię zamienił w ogórka, bo... Nie, to nie ten.
Tak.
Ten naukowiec, co wymyślił tą taką bombę, co wybuchła
To kogo ja sobie ustawiłem na tapecie?
dwa miasta w Japonii.
Dwa? No to jest propaganda, no zniszczyli jedną dzielnicę przemysłową im zniszczyli i oni już płaczą, że tereny mieszkalne dwóch miast, no.
To tak, to były tylko, to nie było.
<laughs>
Nie, to w ogóle Hiroshima i Nagasaki to były miasta wojskowe, tam tylko garnizony wojskowe stacjonowały.
Plus jeden, tak no przemysłowo.
To nie były miasta cywilne.
Poza tym w tym momencie tam już nikt nie pracował, bo wszyscy byli na brzegach, się zbroili do obrony, no tam było naprawdę, tam paru cieciów
Dokładnie. To nie było żadnych strat. Choroba popromienna, co to jest? Coś, to jest fake. Masz jakieś dowody, że i coś takiego jak choroba popromienna istnieje?
byku, choroba, nie, po prostu jak występowało promieniowanie, to było po prostu teren przemysłowy, no trochę zwierząt
Jest! Mam! Ej, dobra, byki, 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 byki.
Właśnie,
Jestem gotowy do robienia
umarło, no.
no.
tego. Jak robić? Co muszę ustawić?
Naciągasz sobie flagę i klikasz Alt F4, wtedy desant sam idzie.
Musi, musi.
Naval Invasion Support, tak? No byki, wytłumaczcie mi, tak?
No. Ta.
Dobra, i teraz
Od Las Vegas aż po Krym.
jestem gotowy do puszczenia, ale to 11 minut odcinka, więc koniec odcinka.
Które lubią dym.
W następnym robimy najazd.